Cześć, witajcie z tej strony The Super Science jeden. Witam was w kolejnym odcinku Minecraft Solo, ogólnie dwunastym. Tak, mam nasionka. Ogólnie nagrywam nowym programem, nie Frapsem już. Tak, mieliśmy się przespać. Ogólnie nie nagrywam z Frapsem, bo Fraps mi strasznie ścina. Nie wiem, czy widzicie tu F P S-y moje, czekajcie chwilę. Escape. Z Craftcikiem teraz ogólnie piszę. <clears throat> mm. Tak, tu idziemy dalej zbierać nasionka. Ładnie chodzi, co nie? Ogólnie nagrywam teraz Bandicamem. Craftcik mi to polecił. Jego kanał będziecie mieli w opisie. Ups. Nie chcę tego. To niech sobie tu stoi. Dobra? No trochę tu mam. Jeszcze rzodkiewki nic nie mam, widzę. Rzodkiewki nic. I polecam ogólnie kanał Craftcika też. Ogólnie zapomniałem włączyć stopera. Tu gdzieś już nagrywamy około... Czekajcie chwilę. Przerwę malutko. Dobra już. Zebrałem nowe nasionko, tylko nie wiem ginger. Nie wiem, co to jest to ginger. Ginger. A to jest to ginger. Aha, spoko. Nie wiem, czy widzicie, tu F P S-y są. Nie wiem, czy dokładnie widzicie. To jeszcze sprawdzę w filmiku.
Bo nie wiem, czy da się to wyłączyć, czy nie. Ale chyba raczej nie widzicie. Bo jak nagrywałem filmik na próbę, o, Ginger, nie. No jeszcze beat. No trochę jeszcze. Bo w następnym odcinku wszystkie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, piętnaście, szesnaście base i siedemnaście te kwiatki. U mnie standard to sześćdziesiąt sześć modów. Więcej do paczki nie dodaję. Chyba że będę chciał. No bo nie wiem, czego nie chce mi dodać. Na przykład tego moda. Znaczy... Mm, mm, nie wiem ogólnie, ile nagrywam. Więc... Tamta przerwa była z Bandicama, ale teraz zrobię króciutką przerwę, że przerwę nagranie chwilę i zobaczę, ile się nagrało. Dobra, już mam równo z tym, ze stoperem ustawione. Więc tak. O, trzy poszły Gingera. Ra no bita nie mogę znaleźć. No lol fucking bitchem. O, jest bit. <laughs> Heheheheszki. Dobra, pójdę jeszcze tu pozbierać trochę. Wcześniej zrobiłem już mączkę kostną. Na następny odcinek będę za kulisami. Boże, poza odcinkiem yy, fail. Za kulisami. Poza odcinkiem yy, będę yy, zbiorę sobie yy, pięć minut już nagrywamy. Yy, zbiorę sobie... Jak to się nazywa? A. Zbiorę sobie piasek. A piasek... I fuck, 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 lagi. Małe lagi przez chwilę będą. pięć minut trzydzieści. Małe lagi będą przez chwilę, bo się włączył y, tryb normal. Tyle naprawdę mam tu. Trzy. No naprawdę nie mam tyle.
Ładnie to wygląda. Te kwiateczki też sobie zbiorę. No tak, pięć minut pięćdziesiąt siedem sekund. Chwilunia, zrobię króciutką przerwę. Dobra, już urosły F P S-y. Przed chwilą urosły F P S-y mi, ale to nic nie dało raczej. Dalej tyle samo jest. Bo ten tryb normal mi się włącza co jakiś czas na lapku. A lapek jest głupi. Ale ogólnie wszystko dobrze działa. Nie tak jak trzy F P S-y tak ścina. Nie, ogólnie widać, co się dzieje itd. O, dwa z jednego wypadu. O, ogólnie sobie zrobiłem jeszcze y, ten spodnie z tego skorpiona. Bo miałem siedem tych. Trollolo, siedem, dziesięć minut. Za chwilę dziesięć minut, to dziesięć minut muszę przerwać nagranie. A po co muszę przerwać nagranie? Muszę przerwać nagranie, bo przez dziesięć minut... No albo nie wiem, czy tak dobrze mi tłumaczył. Normalnie bym nagrywał. Tak, ogólnie... Dobra, zrobiłem przerwę. Ale już ok jest. Więcej F P S-ów jest i tak dalej. A to dobra. Teraz płynnie chodzi mi, jak widzicie. Hmm. osiem minut nagrania. Więc jeszcze trochę. Fuck, pochodnia zleciała. Czekajcie chwilę, krótka przerwa. Dobra, już po tej krótkiej przerwie. No. <clears throat> Mój tata zaraz ogólnie jechał już. Mak. Slime z niego wyleci. Uj, nic nie poleciało. Ogólnie slime z sto sześćdziesiąt do wioski. Kiedyś miałem, pamiętam, tu blisko dom. Tu o, jak tu? Tu patrzcie w tym miejscu na mapę.
Pokazałem. Tu mnie kiedyś chyba dom, nie pamiętam gdzie miałem dom. Działkę teraz będziemy jutro rozszerzać. Znaczy, będę miał już rozszerzoną. O, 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 chyba nie włączyłem. No. Fail. No bo się bałem, że mnie coś zje. O, następny ślimak. Slime! Chcesz zjeść? Uj, nie chcesz. Oj, tak, zbiera koń. Koniu, nie zbieraj tego. Dobra. Mm. Działka na pewno będzie rozszerzona. Bo za malutka ta działeczka jest. No na przykład... No, no gdzieś będziemy, pokażę wam gdzieś taką o działeczkę. No gdzieś takiej wielkości do końca sezonu. Gdzieś na połowę tego na mapce będziemy mieć do końca sezonu. Taka nam starczy chyba raczej. Połowa tego... Tu taką... Czekajcie. Już jedenaście minut nagrania. Hmm. Więc jednak kłamał, że dziesięć minut. Więc jednak nie dziesięć minut, więc normalnie. Teraz sobie pójdziemy na... na szkielety. Hmm. Ja się boję, że tu mi się zespałni ten. Na wszelki wypadek. Zbroję mam. Jak widzicie, więcej daje ta zbroja niż żelazna. Na wszelki wypadek na wilkołaki. Fuck, znowu to normal. Hmm. Czekajcie. No już krótko przerwa. Nie wiem, czego takie przerwy ciągle będę robił. Dobra. Włączyłem, nie chcę, co włączyłem następne nagranie. Ale powinno być już dobrze. Lepiej powinno być. Świnio, bo mi tu ktoś wyjdzie. Jaka szmata. O, wpytę. Lalalala. Idź na koniu. Wow! Nie widzę. Fucking! Fuck you, bitch! Uff.
A fu? Co to? Lecimy jakiś piasek szybko, szybko, szybko. Zmienię sobie rozciągli max F P S sobie tu zmienię. Dobra. czternaście minut. Nie no, nie ma co robić. Więc dzisiaj zbieramy nasionka tylko. Jest! Serce! Poszło serce konia. Fuck jest. Dobra. No to ja się będę z wami żegnał. Cześć, żegnajcie. No i papa. Pa.